Cześć Karolek, ja przepraszam, że ja za twoimi plecami stoję, ale chciałem ludziom pokazać, jaki jest świat, jak się stoi za plecami świętego. <laughs> Że ja sobie mogę podchodzić po prostu pod świętego i liczyć na jego objęcia. <laughs> Także teraz on stoi za mną i mnie chroni. Ja mam plecy teraz takie jakby nienaruszone. No po, popatrzcie, to już nie ma lepszej, że tak powiem, ochrony, żeby się schować po prostu za nim. Po prostu się schowałem, nawet sobie mogę, powiedział, że mogę sobie przycupnąć. Jak żeś jest taki zmęczony, mówi, to sobie przycupnij. Ja tak sobie przycupnąłem pierwszy raz, jak szalony, szalony, ale jednak malowany chmurką ten mój świat malowany. No choroby psychicznej nie mam, ja po prostu uwielbiam wytwarzać sobie endorfiny. Endorfiny, a jak się wygłupiam nawet yy, pod pomnikiem papieża yy, świętego Karola, co to umarł w moje urodziny w dwa tysiące piątym roku, no to się okazuje, że tutaj nawet jakieś takie echo.